Ja bym rozpoczęła od tego, że jej zrobimy e, sukienkę, spódnicę. O, tylko odsuń na chwilę.
Nie, rozwinęło się.
To trzymajcie i wiążcie. Jeden trzyma, drugi wiąże. Troszeczkę już przypomina nam Marzannę, nie?
Czekaj. Mamy na włosy. Maszynka jest po botoksie.
No, coś po botoksie właśnie. Zróbcie troszeczkę, żebyśmy ją widzieli, jak ona wygląda.
Uważajcie, uważajcie.
Daj troszeczkę niżej, żeby ją było dobrze. Posłuchajcie. Teraz zaklęcie. Trzy, cztery. Marzanno, Marzanno, ty zimowa panno, dziś cię utopimy, bo nie chcemy zimy. Nadia, wszystko teraz w twoich rękach.
Ale a ja ją mam tak na główkę.
Ja na główkę.
To wpadnie do rzeki, ja to czuję.
Wpadnę, wpadnie do rzeki.
Mogę już?
Trzy, cztery. Super.
Ej, to było fajne.
Pięknie, pięknie.
Trudna Marzenka.
Panią wiedźma, bo unosi się na wodzie.
Posłuchajcie, nasza Marzanna płynie już teraz. Nasza Marzanna płynie już teraz prosto do morza, więc przyszedł czas na to, żeby wziąć teraz naszą gałązkę sosnową, czyli tutaj jesteś, Karol, teraz ty jako pierwszy. Wszyscy idziemy za Karolem z goikiem na naszą wieś. Chodźcie.
Dzień dobry.
Cześć.
Cześć.
Zróbcie mu miejsce.
Odbij.
Jej. Brawo. Tu ktoś jest.
Raz.